Jeszcze raz witam. Znajduję się w tej samej okolicy, czyli w Kokoszycach. Okolica graniczy z Jodłownikiem. Stąd nie będzie widać, bo znajduję się w takiej dolinie, ale jak wyjdę wyżej, postaram się nagrać film, z którego widać szyb na Jodłowniku przy osiedlu. Okolica jest bardzo piękna. Jest tutaj dużo uprawnych pól. Jest, są zboża. Oczywiście teraz będzie trudno poznać, co to są zboża, ale jest tutaj naprawdę bardzo dużo różnych, różnego rodzaju zbóż. No tutaj ten ekosystem to głównie takie zagajniki brzuskowe, w których gniazdują różne rodzaje, różne gatunki ptaków, które uwielbiają właśnie takie tereny. Okolica jest bardzo malownicza i piękna. Jest tu spokój. Można odetchnąć od zgiełku, od pracy. Zapraszam wszystkich jak najbardziej na to, żeby wybrać się w takie okolice, ponieważ można tu wspaniale kontemplować się z przyrodą. Ja może, może zejdę troszkę niżej. Może uda mi się troszkę od strony pól nagrać las, w którym się znajduję. Jest tu bardzo podmokły teren. Dużo pokrzyw, jak widać. Właśnie wszedłem w takie gąszcze pokrzyw. Może uda mi się pokazać, w jakim miejscu się znajduje. Jest to taki las mieszany z, prze- z przewagą brzozy i sporadycznie trafi się buk. Jak byłem wewnątrz, widziałem, że są takie młode buki. Naprawdę bardzo piękna okolica. Polecam, są tu takie dróżki mało uczęszczane, a można tutaj dojechać rowerem, także na takie rowerowe pikniki. Bardzo, bardzo wspaniały teren, żeby się tutaj wybrać. Proszę zobaczyć, jakie są pola. Teren naprawdę bardzo duży.